W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku biolog John Calhoun zbudował małą utopijną kolonię w Narodowym Instytucie Zdrowia Psychicznego w Maryland, która po trosze przypominała życie we współczesnym świecie. Był to sześcian ze wszystkim, czego mysz mogłaby kiedykolwiek zapragnąć. Dużą ilość jedzenia i wody, doskonały klimat, ryzy papieru do zrobienia przytulnych gniazd i dwieście pięćdziesiąt sześć małych norek. Strefa była wolna od drapieżników i innych zmartwień, więc mysz mogłaby teoretycznie dożyć tam późnej starości bez żadnych zmartwień. Ale podobnie jak u ludzi, gdy nie było żadnych problemów, to trzeba je było sobie wygenerować. Tu Marcin z kanału Zejdź Głębiej, zapraszam do subskrypcji. Jak powiedział kiedyś Fiodor Dostojewski, tajemnica ludzkiej egzystencji nie polega na tym, by po prostu przeżyć, ale na znalezieniu czegoś, dlaczego warto żyć. Tego celu nie miały myszy z eksperymentu Calhouna. Plan był prosty, by stworzyć mikrospołeczeństwo, w którym niczego nie brakuje i sprawdzić, co się będzie działo. Zatem zbudowano klatkę o podstawie kwadratu o bokach długości niespełna trzech metrów i wysokości półtora i wprowadzono tam osiem zdrowych osobników obojga płci. Okres przystosowywania się trwał do sto czwartego dnia, kiedy to urodziły się pierwsze myszy nowego pokolenia. W tym okresie dokonały one podziału terytorium i zaczęły budować pierwsze gniazda. Oczywiście osobniki dominujące, których pozycja społeczna była wyższa, posiadała liczniejsze potomstwo. W końcu ten gwałtowny wzrost przyhamował, ale populacja nadal rosła, osiągając szczyt na poziomie dwóch tysięcy dwustu myszy w dziewiętnastym miesiącu. I wtedy, gdy było bardzo przyjemnie, nikomu niczego nie brakowało, zaczął się dramat. Chodzi o to, że na wolności śmiertelność niemowląt wśród myszy jest wysoka, ponieważ większość młodych jest zjadana przez drapieżniki lub ginie z powodu chorób. W mysiej utopii młode rzadko umierały. W rezultacie było znacznie więcej młodych osobników niż zwykle i były one silniejsze. Zaobserwowano, że wykluczone z jakiegoś powodu myszy nie mogły uciec z pozornego raju, bowiem w normalnym środowisku gryzonie tworzą hierarchie społeczne z dominującymi samcami alfa, kontrolującymi haremy samic. Alfy zdobywają pozycję poprzez walkę, a ten, kto przegrywa, ucieknie do jakiegoś odległego zakątka, aby zacząć od nowa w innym miejscu. W eksperymentalnym, sztucznym środowisku ogromne hordy odrzuconych myszy gromadziły się na środku zagrody. Często były osłabione, zranione i miały blizny. Co jakiś czas wybuchały kolejne wielkie bójki. To była po prostu bezsensowna przemoc. Samce alfa pilnowali swoje haremy i bronili samice przed adoratorami, ale biorąc pod uwagę dużą liczebność tej populacji, zawsze był nowy tuzin młodych gotowych do walki. Zatem samce alfa szybko się wyczerpywali, a niektórzy całkowicie zaprzestali bronić swoich samic. Następował stopniowy zanik umiejętności obrony własnego terytorium, natomiast u samic powszechniejsze stały się zachowania agresywne i następował zanik instynktu macierzyńskiego.
W rezultacie norki z karmiącymi samicami były regularnie najeżdżane przez innych zbuntowanych samców. Matki walczyły, ale często ze szkodą dla swoich młodych. Kilku osobników zaatakowało nawet własne młode lub porzuciło je, wciskając do różnych pomieszczeń, pozostawiając na śmierć z zaniedbania. Młode dojrzewające osobniki nie znajdowały miejsca dla siebie w organizacji społecznej, w której wszystkie role były już obsadzone. W warunkach naturalnych wyjściem z takiej sytuacji jest emigracja, u ludzi zmiana pracy lub szkoły, ale w eksperymencie była ona niemożliwa. Walczyły więc o tę rolę tak zaciekle, że efektem ubocznym stał się upadek zdrowej struktury społecznej. W końcu pojawiły się inne dewiacyjne zachowania, bo myszy, które były niedostatecznie wychowane lub wcześniej wyrzucone z gniazda, nie zdołały rozwinąć zdrowych więzi społecznych i dlatego w wieku dorosłym miały problemy ze zrozumieniem innych osobników. Nieprzystosowane samice zaczęły izolować się jak pustelnicy w pustych norkach. Tymczasem nieprzystosowani samce zajmowali się pielęgnacją niemalże przez cały dzień, czyszcząc i liżąc się godzina po godzinie. Calhoun nazwał je pięknymi, a jednak nawet mając obsesję na punkcie swojego wyglądu, mężczyźni ci nie wykazywali żadnego zainteresowania zabieganiem o względy kobiet, żadnego zainteresowania seksem. Badacz zauważył, że takie nieprzystosowane zachowanie rozprzestrzeniało się niczym wirus z myszy na mysz. Nazwał to zjawisko zlewem behawioralnym, the behavioral sink. Stopniowo myszy nie łączyły się już w pary ani nie angażowały się konstruktywnie w społeczeństwo. Zatem populacja zaczęła wymierać. Unikały problemów związanych z niechcianym kontaktem, więc nigdy nie rozwinęły złożonych zachowań dorosłych. Osobniki piękne pielęgnowały pokojowy komfort, a Calhoun opisał ich zatrzymany rozwój następująco. Nigdy nie nauczyli się być agresywni, co jest niezbędne w obronie rodzinnych stron. Nigdy nie nauczyli się zalotów, więc nie doszło do krycia. Ponieważ nie było parowania, nie było potomstwa. Upadek utopii spowodowany był faktem, że myszy urodziły się w świecie, który z każdym dniem był coraz bardziej zatłoczony, a myszy było znacznie więcej niż znaczących ról społecznych, w których mogłyby się one spełniać. Pomimo że zapewniono im podstawowe dobra, to mając coraz więcej rówieśników, miały też coraz więcej wrogów. Miały trudności i stres w obronie swojego terytorium, więc myszy całkowicie porzuciły te obowiązki, uznając, że praktyczniej będzie wycofać się ze wszelkiej aktywności. Ponieważ populacja przestała się regenerować, jej droga do wyginięcia była jasna. Zaskakującym było to, że nie zaobserwowano powrotu do zdrowia nawet po tym, jak liczba osobników zmalała do tej z pierwszych dni eksperymentu. Wiele samic, które wciąż mogły zajść w ciążę, na przykład te piękne, na zawsze utraciły społeczną zdolność do interakcji z innymi. Wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, mniej niż pięć lat po rozpoczęciu eksperymentu, populacja spadła z dwóch tysięcy dwustu do zera. Mysie niebo wymarło.
Projekt Utopia dwadzieścia pięć skończył się pół wieku temu, ale nadal fascynuje ludzi, zwłaszcza jako ponura metafora ludzkiego społeczeństwa, przypowieść ilustrująca niebezpieczeństwa socjalistycznych państw opiekuńczych, które zapewniają dobra materialne, ale usuwają zdrowe wyzwania z życia ludzi. Wyzwania, które budują charakter i promują rozwój osobisty. Ale nowsze interpretacje obwiniają upadek myszej utopii na skutek agresji kilku samców gromadzących cenne zasoby, a w tym przypadku lepsze norki i płodniejsze samice, co powodowało frustrację u pozostałych osobników. Inni krytycy ubolewają nad rzekomą utratą tradycyjnych ról płciowych, pozostawiając bezużytecznych mężczyzn i hiperagresywne kobiety. Tyle w temacie, zapraszam do filmiku o hiperinteligentnej sztucznej inteligencji oraz o tym, czy sztuczna inteligencja to nowa religia. Dzięki i do następnego.